Jesteśmy dzisiaj z wizytą u pana Rafała Pasonia, hodowcy gołębi pocztowych. Jak widać, z wieloma sukcesami, który zechce podzielić się z nami informacjami dotyczącymi hodowli gołębi, jak i żywienia, suplementacji i poruszymy też różne tematy związane z problemami, które można spotkać w hodowli właśnie stada.
Witam serdecznie Panią Agnieszkę. Witam serdecznie wszystkich hodowców i miłośników naszego sportu. Powstał taki pomysł z racji tego, że mamy bardzo dużo telefonów. Te telefony jakby są bezpośrednio wykonywane przez hodowców do firmy ModernLab, jak i do mnie. No nie ukrywam, że tych telefonów jest dużo i aby podzielić się tą wiedzą z praktyki, powstał taki pomysł, że pokażemy, jak to robię u siebie w hodowli. Będzie to łatwiej, myślę, dla tych przede wszystkim początkujących hodowców, jak również tych, którzy dosyć dużą wiedzę mają, a tak to jest w tym sporcie, że czasami jakiś drobny szczegół, nawet ten doświadczony hodowca również może wyłapać z danego materiału, z mojej praktyki hodowlanej i zastosować u siebie. Z racji tego, że ta, ten dzisiejszy, ta dzisiejsza hodowla wymaga i dobrego żywienia, i dobrej suplementacji, każdy hodowca bazuje na jakiejś tam, powiedzmy, firmie, aby przeprowadzać dobrze tą suplementację. Ja akurat od lat współpracuję z firmą ModernLab. Gdzieś z racji tego, że posiadałem wiedzę wcześniej, jeżeli chodzi o suplementację, głównie swoją i, i mojej całej rodziny, przełożyłem to bezpośrednio również na moją hodowlę. Może dlatego było łatwiej wybrać dobrej jakości produkty, a przede wszystkim o, o, o dobrym składzie. I tutaj, jeżeli chodzi o witaminy, o y, takich w produktach, które y, poziom tych witamin y, jest prawidłowy, bo z reguły y, no, jest dużo produktów na rynku, ale o, ogólnie tendencja jest taka, że jest to troszkę robione tak po bandzie, po tych niskich normach, a to już nie za bardzo przekłada się jakby w efekt prowadzenia tego stada.
Więc zacznę od tego, to co już wielokrotnie mówiliśmy na filmach, które można też podejrzeć w każdej chwili na kanale Gołąb w sieci u Radka Pająka, które kręciliśmy bezpośrednio w firmie ModernLab. Tam wiele tych rzeczy też, które tu dzisiaj powiem, one się będą, że tak powiem, powtarzać, ale no nic jakby nowego nie da się, że tak powiem, wymyśleć. Ta podstawowa suplementacja musi być u gołębi prowadzona cały rok. I zacznę od dwóch produktów, które są tak jakby podstawą, czyli tą podstawową suplementacją. Witamina A D trzy, E C calcium i B kompleks. Te witaminy, tak jak na filmach wcześniej żeśmy mówili, można łączyć razem i są stosowane w połączeniu dwa razy w tygodniu. Tak opracowując pewien schemat stosowania, to wszystko załączone jest w katalogu, ale teraz pokażę, jak dokładnie to mieszam. I tak, ta podstawowa suplementacja witamin i minerałów, które teraz pokażę, jest stosowana u mnie na karmę. Z racji tego, że łatwiej to jest wymieszać, nie chcę, żeby to stało w wodzie powiedzmy cały dzień i gołębie dostają na jeden posiłek dziennie, czyli jeżeli karmione są dwa razy dziennie, to już bez znaczenia, czy ktoś to poda, będzie podawał rano, czy będzie podawał sobie wieczorem. Jestem przygotowany do tego, żeby tak pokazać dokładnie, jak robię u siebie. Więc jeszcze z takich podstawowych informacji to tak, wiadomo, jak każdy jeden produkt, czy to witaminy, czy produkt ziołowy, przed podaniem musi być dobrze wymieszany, bo na dole gdzieś tam coś, jakiś osad się robi w każdym z tych produktów. Co do przechowywania, bo bardzo istotna rzecz, też hodowcy zadają takie pytania. Yy, najlepiej jest to jakaś chłodnia, tylko nie na zasadzie takiej, żeby tam było dwa trzy stopnie, bo wtedy te witaminy no, po prostu lubi przyłapywać, a tak nie może być. Tak, żeby tam było w granicach powiedzmy siedmiu, dziesięciu stopni takie chłodnie, no to jest idealnie, no bo wtedy ta temperatura cały rok jest taka sama. Albo po prostu jakaś, nie wiem, tak jak niektórzy mówią, że mają tam jakieś pomieszczenia typu jakaś piwnica, jakaś kotłownia, tam gdzie jest chłodno i jakby nie przekracza dwudziestu stopni, to też można sobie to w ten sposób przechowywać.
I teraz tak, ja mam przygotowane w granicach tutaj trzy kilogramy karmy, tak plus minus. Tak jak ja to stosowałem u siebie, bo to są lata praktyki, jak mniej więcej dobrać ilość. Więc tak, na tą ilość karmy od dwóch do trzech łyżek takich stołowych. Wiadomo, że to tak idealnie zrobić się nie da. Proszę się nie bać przede wszystkim jednej rzeczy, czyli przedawkowania produktu, bo w przypadku takim, jeżeli stosuje się produkt dwa razy w tygodniu, nie ma możliwości przedawkowania, bo jak patrzymy tutaj na dawkowanie, no to, to ktoś by sobie mógł pomyśleć, że no przedawkowujemy, ale nie, spokojnie. Dwa razy w tygodniu nie przedawkujemy produktu. I jako pierwszą witaminę wymieszałem B-kompleks, bo ona jest taka bardziej płynna, więc jako pierwszą i jako drugą A D trzy. Robię to tak dosyć szybko, żeby nie, bo nam wyjdzie film bardzo długi, a tu chodzi o przekazanie najistotniejszych informacji. To akurat mam karmę w tym momencie pierzeniową, ponieważ mamy okres pierzeniowy. Ja będziemy nagrywać w drugim odcinku jakby wszystkie informacje dotyczące tego okresu pierzeniowego. Jest dobry moment, bo go w tym momencie mniej więcej już zaczynamy. I teraz tak, w tym momencie mamy to wymieszane. Można to zostawić tam w granicach dziesięć do piętnastu minut, jak dobrze, fajnie podciągnie, ale mimo to to jeszcze jest wilgotne. I teraz czego stosuję do osuszenia? Z jednym z takich podstawowych produktów to jest po prostu zwykła pokrzywa, taka mielona. Ja te produkty kupuję typowo dla ludzi, ponieważ one są lepszej jakości, a przede wszystkim pokrzywa, tu ją pokażemy, musi być tak zmielona, w zasadzie na taki y, puder, bo innych też próbowałem, ale efekt jest taki, że pół z tej pokrzywy, z tej karmy oblatuje. I to, to się niszczy, a to tak nie może być. O.
I w tym momencie na przykład na ten posiłek zastosuję pokrzywę. Co jeszcze jest ważne, to też jest wszystko mój pomysł. Też dobrze by było, żeby kupować sobie takie miski lub te naczynia, żeby ta powierzchnia tutaj była taka półokrągła, nie jakieś tam dziwne kształty, bo wtedy dobrze się miesza i te witaminy, to wszystko równomiernie jest rozprowadzane po karmie. O. Ja już po prostu robię to tak często, że działam trochę jak, jak automat.
Jak Thermomix.
Tak jest, o. <laughs> I w tym momencie już mamy przygotowaną typowo karmę z witaminą B kompleks i A D trzy. I to jest dwa razy w tygodniu cały rok, bez względu na to, czy to są loty, czy to jest okres pierzenia, czy okres spoczynkowy. Różni się tylko później odpowiednie karmienie, czyli tak jak na przykład zimą idzie innego rodzaju karma. Więc jednym produktów, jednym z produktów jest pokrzywa, drugim jest oregano. Ta sama sytuacja to jest dla ludzi. Oczywiście puszki są jakieś przypadkowe. I młody jęczmień. To są trzy tematy. I takim jednym z pierwszych, które od lat gdzieś stosuję, zanim zacząłem współpracę z firmą ModernLab, to są produkty Centrum Zdrowia Gołębi. I to jest tak: Coccivet, Diarowet i Mykowet. I też powiem o tym, bo też są pytania. Ja mieszam te trzy środki razem. Wymieszam je po prostu w misce, robi mi się jeden produkt i to jest jakby kolejny produkt, który obsypka w formie obsypki, które, który służy mi do osuszania typowo minerałów czy witamin. Więc ta podstawowa suplementacja to by była ta witamina A D trzy i B kompleks. To jest taka podstawa, która musi być stosowana cały rok, ponieważ karmy to też wielokrotnie mówiliśmy o tym na filmach. W dzisiejszych czasach nie są takiej jakości, jak kiedyś to było, poprzez stosowanie nawozów, oprysków różnego typu. To jest no, w zasadzie dzisiaj temat nieunikniony i te wszystkie niedobory musimy uzupełniać. Tak u gołębi, jak i u ludzi. Dokładnie jest taka sama sytuacja. I teraz pokażę drugi zestaw.
tej podstawowej suplementacji to są minerały. Minerały w płynie,
Mhm.
podstawa cały rok. Dwa razy w tygodniu, tylko w inne dni. Jeżeli ktoś sobie ustawi na przykład poniedziałek i piątek, to to może sobie ustawić wtorek, niedzielę. No tak, żeby gdzieś tam w swoim programie żywieniowym sobie tak to po prostu rozpisać, że ma być podawany dwa razy w tygodniu. I też minimum te, na te dwa trzy kilo karmy ja daję trzy łyżki dobre. Też trzeba sobie tak wyczuć, bo no w zależności jaka ilość jest karmy, każdy będzie przygotowywał to inaczej, ponieważ różne wielkości są tych, tych stad, które karmimy i może to być na przykład półtora kilograma, a drugi sobie przygotuje cztery kilogramy. Trzeba sobie tak wyczuć, że tak jak ja teraz dałem przykładowo trzy łyżki, ta karma, gdybym dał łyżkę, to po prostu będzie za mało, bo tej ilości nie zwilżymy tak odpowiednio. Natomiast jak dam za dużo, to ona będzie tak mokra, że albo będzie trzeba ją zostawić na przykład na pół dnia, bo przy, nawet przy zastosowaniu posypki to już tak, no, no nie jest to dobrze, krótko mówiąc. Czyli nie możemy dać ani za mało, ani za dużo. I teraz do tych minerałów, ponieważ problem ze skrzydłami, który występuje, ja też to dosyć tam szczegółowo omawiałem, to też jest kwestia nie tylko stosowania produktów, bo to są jakby produkty wzmacniające, ale to jest przede wszystkim problem karmienia w zimie. Czyli nie możemy stosować w zimie zbyt ciężkiej, grubej karmy, ponieważ te gołębie z reguły nie latają i mają tak zwaną nadwagę. W momencie, kiedy są wypuszczane na wiosnę, na pierwsze obloty, no tą nadwagę ciężko jest zgubić i przez to z reguły, przez tą nadwagę i przez to, że nie wspomagamy je odpowiednimi produktami, czyli tak jakby nie smarujemy tych stawów, bo to w zasadzie tyle jedynie możemy zrobić, Zrywają po prostu te skrzydła. No i tam jak na tym filmie szczegółowo nawet doktor też Łukasz omawiał, zrywanie ścięgna albo uszkodzenie stawu, bo to są dwie różne rzeczy. Jesteśmy w stanie, powiedzmy, na tyle pomóc tym gołębiom, że poprzez odpowiednie karmienie i wspomaganie produktem, ja od co najmniej pięciu, sześciu lat nie mam z tym problemu. Także to jest tak i produkty, i odpowiednia karma, czyli odpowiednie, mm, odpowiedni skład karmy jest bardzo istotny. I do minerałów dokładamy Fortiflex, czyli właśnie ten produkt typowo na skrzydła. I tak jak robię to u siebie, ponieważ to nie tylko musi gołąb dostawać jakby w okresie tych trwania lotów, ale musimy go jakby przygotować do tych lotów, czyli ja zaczynam mniej więcej od początku lutego stosować u tych gołębi lotowanych, czyli przygotowujemy do sezonu lotowego, później cały okres trwania lotów, czyli w granicach trzech miesięcy, a później mamy ten okres polotowy, gdzie te stawy jakby trzeba zregenerować po tym dużym wysiłku i tam z reguły jest podawany do końca okresu pierzeniowego, czyli gdzieś do końca listopada. Yy, więc podsumowując, ten produkt u mnie stosowany jest yy, z małą przerwą yy, grudzień i styczeń.
Praktycznie cały rok.
Te dwa miesiące tylko nie dostają, wycofuję go, bo tam jest okres już typowo takiego spoczynku i to już jakby nie musi być stosowane. No a teraz jesteśmy w okresie pierzenia, więc dokładamy do minerałów, które wymieszałem wcześniej. I też w granicach te trzy łyżki na te powiedzmy trzy kilo karmy, które tutaj mam przygotowane. Może przestawię tak, żeby karmę było dobrze widać. Jak ja tu sobie z tym radzę. Tu akurat karma jest troszkę już taka połączona, czyli rozpłodowa jest połączona z pierzeniową, ponieważ lotniki po sezonie lotowym wykarmiały u mnie, odchowywały jednego młodego w gnieździe w tym roku. No i, i karma musi być z jednej strony z dużą ilością białka, żeby te gołąbki dobrze rosły, a z drugiej strony już bardziej pierzeniowa, uwzględniając jakby to stado, czyli tych rodziców, te lotowane, no bo one już są w okresie po prostu pierzenia.
I tak wymieszaną karmę i tu dla odmiany na przykład wezmę sobie w tym momencie takie oregano. Tak to wygląda. No i też trzeba wyczuć ilość, żeby nie dać za mało, no bo, no bo będzie gdzieś tam ta karma wilgotna, powiedzmy, jeszcze. Ani nie za dużo, bo jak damy dużo, no to połowę z tego zostanie w karmnikach. Po prostu nie przyklei się do karmy. Także tutaj duży nacisk jakby na tą podstawową suplementację z uwzględnieniem produktu typowo e, wspomagający stawy, czyli Fortiflex. Jeżeli jeszcze mogę, mogę coś tutaj dołożyć do tej podstawowej suplementacji, to bym widział, to bym widział produkt y, Step dwa. Czy ja go tutaj mam? Mam. Probiotyk, którego stosuję bardzo dużo, a teraz powiem szczerze, że zwiększyłem to jeszcze bardziej i widzę bardzo duży plus po podawaniu dużej ilości probiotyku. I mogę powiedzieć tak, jeżeli są takie dni, gdzie podajemy karmę czystą, czyli nie dajemy minerałów, nie dajemy witamin lub też innych rzeczy, bo u mnie oprócz tej podstawowej suplementacji też jest dużo natury, czyli jakieś tam warzywa też mieszam na karmę, ale tutaj, gdzie hodowcy nie będą stosować nic na karmę, zawsze ten probiotyk można, że tak powiem, zwilżyć karmę. No już tego tutaj, bo nie będę pokazywał, ale powiem tak, że takie na te, dajmy na to trzy kilo karmy można dać dwie łyżki, takie stołowe. Tylko probiotyk już nie osypujemy niczym, ponieważ on fajnie się wchłania w karmę, więc można tam zostawić karmę po wymieszaniu na dziesięć minut i ona za chwilę już nadaje się po prostu do karmienia. Więc w tym okresie pierzenia im więcej tego probiotyku, tym lepiej. I to na ten moment zakończyłbym tą podstawową suplementację z racji tego, że tak powiedziałem na samym początku.
To jest ta podstawa, z którą po prostu się nie rozstajemy przez cały rok. Bez tego nie da rady. Po prostu musimy to uzupełniać, żeby te gołębie nie były wyjałowione, bo one nie są w stanie tych wszystkich rzeczy jakby wyciągnąć z karmy. Nie mamy dzisiaj takich karm, które by uzupełniały w stu procentach. Tak samo jak i nie mamy żywności, którą kupujemy w marketach, co jest.
I też musimy się suplementować.
Tak, i to i właśnie dlatego musimy się suplementować. Nie ma innej możliwości. No takie mamy dzisiaj realia. I tyle. I na ten moment ten jakby odcinek bym chciał zakończyć i zamknąć na tej podstawowej suplementacji, a drugi nagramy już typowo o okresie pierzenia. Jeszcze w formie takiej informacji ogólnej, ponieważ też każdy jakby chce otrzymać taką fachową wiedzę, ale przede wszystkim też mieć pewność, że kupuje oryginalne produkty, więc tutaj jak najbardziej każdy może zwrócić się bezpośrednio do firmy ModernLab. Jeżeli chodzi o praktykę taką hodowlaną, można dzwonić do mnie. Jeżeli chodzi o zakup typowo produktów, tak jak mówię, w ModernLab można to zrobić przez sklep internetowy. Można zadzwonić również do firmy Flornas, oni też mają oficjalne przedstawicielstwo, jak również i do mnie, ponieważ ja też posiadam to przedstawicielstwo i możemy jakby sprzedawać te produkty i możecie być pewni, że właśnie z tych punktów te produkty są na pewno oryginalne. No i też jest ważna mm, data, tak żeby też nie były przeterminowane, chociaż tutaj akurat jest dwuletnia, z tego co pamiętam, gwarancja. No ale wiadomo, no też żeby wiadomo, jak te punkty sprzedają na bieżąco produkty, więc z tymi datami jakby nie ma tutaj problemu. To tyle odnośnie zakupu. Co do jakichś tam jeszcze, powiedzmy, dalszych filmów, myślę, że tutaj dużym plusem byłoby, gdyby hodowcy pod filmami też zadawali pytania, ponieważ no, to na pewno ułatwiłoby nam, żeby coś jeszcze nagrywać i, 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 i rozwiewać te wszystkie jakieś tam wątpliwości związane z hodowlą. Także na ten moment bardzo dziękuję.